Witam wszystkich bardzo serdecznie z Kościoła Adwentystów Dnia Siódmego w Gdańsku. Muszę wam powiedzieć, że dzisiaj jest naprawdę bardzo konkretny temat. Znaczy, ostatnio w ogóle zajmujemy się konkretnymi tematami, głównie kwestią osądzania. Natomiast dzisiaj jest naprawdę taki szczególny temat i zaraz przekonamy się wszyscy dlaczego. Ale na początek pozwólcie, że przeczytam fragment. Jest on zapisany w Ewangelii Mateusza w 7 rozdziale i tam wersety 3 i 4. A czemu widzisz źdźbło w oku brata swego, a belki w oku swoim nie dostrzegasz? Albo jak powiesz bratu swemu, pozwól, że wyjmę źdźbło z oka twego, a oto belka tkwi w oku twoim. Pozwólcie jeszcze piąty. Obłudniku, wyjmij najpierw belkę z oka swego, a wtedy przejrzysz, aby wyjąć źdźbło z oka brata swego. Mocny fragment, prawda? I pozwólcie, że na początek zacznę tak jakby z zupełnie drugiej strony. Czyli nie będę od razu omawiał tego fragmentu, ale chcę pokazać, w jaki sposób jest on wypaczany dzisiaj. Dlatego, że gdy przychodzi się do kogoś, żeby mu zwrócić uwagę, to zazwyczaj cytują właśnie ten fragment i mówią, czemu widzisz źdźbło w moim oku, a u siebie belki nie dostrzegasz, co jesteś lepszy niż ja? Bardzo często tak może być, że właśnie w taki sposób ludzie reagują. Natomiast Pismo Święte nakazuje nam, chociażby Księgę Ezechiela. I w Nowym Testamencie też by się znalazło kilka fragmentów, ale w Księdze Ezechiela jest w 13 rozdziale, w 18 rozdziale, w 33 rozdziale. Jest napisane właśnie, że jeżeli widzimy, gdy ktoś upada, gdy robi coś złego, gdy tkwi w grzechu, a nie pójdziemy do tej osoby i nie ostrzeżemy jej, to Bóg mówi, ta osoba poniesie karę za swój grzech, ale krwi tej osoby zażądam od ciebie. Natomiast jeżeli widzisz, że ktoś grzeszy i pójdziesz i upomnisz tą osobę, ale ona cię zlekceważy i dalej będzie tkwić w grzechu, to ona poniesie karę za swój grzech, ale na twoich rękach nie będzie krwi, ty będziesz czysty. Więc naszym obowiązkiem wręcz jest to, abyśmy napominali siebie nawzajem i abyśmy, tak jak apostoł Paweł napisał, dbali o zbawienie jedni drugich. Fakt, że ktoś zadaje sobie trud, żeby przyjść i napomnieć drugą osobę, zwrócić jej na coś uwagę, pod warunkiem, że robi to we właściwym duchu, a nie żeby się wyżyć jakoś, czy pokazać swoją wyższość, świadczy o tym, że tej osobie leży na sercu dobro tego, kogo upomina.
Że jednak potrafi spojrzeć na coś więcej niż na czubek swojego własnego nosa. I Bóg zobowiązał nas do tego. Jezus też o tym mówił wyraźnie. Mówi, jeżeli widzisz, że twój brat grzeszy, idź upomnij go sam na sam. Jeżeli cię posłucha, pozyskałeś swego brata, a jeżeli nie, to weź z sobą dwóch lub trzech świadków, a potem nawet przedstaw sprawę zborowi. Więc trzeba zrobić wszystko, żeby dotrzeć do danej osoby, żeby dopomóc jej w tym, żeby wróciła na drogę prawdy, żeby porzuciła grzech. Ale ten tekst mówi o czymś o wiele głębszym i akurat nagrałem kazanie na ten temat w ramach uzupełnienia, polecam do przesłuchania Służba Pojednania, taki jest tytuł. Tam rozwijam ten temat, jeżeli ktoś z Was będzie zainteresowany, to zachęcam do obejrzenia. Tutaj Pan Jezus zwraca uwagę na bardzo istotną kwestię. Mianowicie, jeżeli chcemy iść napominać innych ludzi, to musimy dostrzec belkę we własnym oku. Co to znaczy? Czy to oznacza, że mamy najpierw być doskonali, żeby potem iść i upominać innych? Przecież każdy z nas ma coś na sumieniu. Nigdy nie będziemy wystarczająco idealni, żeby podejść i z czystym sumieniem zwrócić uwagę innej osobie jako ktoś, kto jest lepszy, kto jest wyżej, kto jest wspanialszy. I Pan Bóg też w takim kontekście tego nie ukazywał w Piśmie Świętym, w ani jednym fragmencie. Natomiast to, na co Pan Jezus zwraca tu uwagę, to jest przygotowanie serca. My musimy zdawać sobie sprawę, że jesteśmy takimi samymi grzesznikami, a może nawet większymi niż osoba, do której idziemy, żeby ją napomnieć. I dlatego w pierwszej kolejności powinniśmy przyjść i wyznać Panu Bogu nasze grzechy. Prosić o to, żeby przygotował nasze serce i żeby napełnił je swoją miłością. Dlatego, że belką, która często może tkwić w naszym oku, jest właśnie brak takiej niesamolubnej miłości, takiego całkowitego poświęcenia się dla zbawienia naszych bliźnich. I jeżeli przyjdziemy do Boga w skrusze, w pokorze, prosząc o to, żeby dał nam właściwe nastawienie, to wtedy zupełnie inaczej ta osoba, która będzie przez nas napomniana, zareaguje. A tak a propos osoby napominanej, jeszcze jeden wątek warto tutaj podnieść, warto poruszyć.
A mianowicie to, że my ze swojej strony możemy być naprawdę duchowo przygotowani, w pokorze chodzić przed Bogiem, nie mieć jakichś wyniosłych myśli, czy uważać się za kogoś lepszego od tej osoby. Możemy przyjść z łagodnością, z miłością ją napomnieć, ale musimy pamiętać o tym, że ta osoba również może być poddana Duchowi Bożemu albo i nie. Dlatego, że czasami są osoby tak bardzo zamknięte na zwracanie im uwagi, że nawet gdyby w najcudowniejszy sposób się to zrobiło, to one i tak będą zamknięte i mogą zareagować agresją, gniewem, mogą się obrazić. Dlatego apostoł Paweł pisał, jeżeli to od nas tylko zależy, ze wszystkimi ludźmi pokój powinniśmy mieć. Jednak nie wszystko zawsze od nas zależy. Stąd jeżeli my wszystkie biblijne warunki spełnimy, żeby przygotować się do tego procesu, do tej służby pojednania, napominania, a druga osoba zareaguje źle, to możemy mieć czyste sumienie, że ze swojej strony zrobiliśmy wszystko tak, jak Pan Bóg nakazuje, wszystko to, co jest zgodne ze Słowem Bożym. Jednak prawda jest taka, że bardzo często nie dostrzegamy swoich własnych wad. I często na innych ludzi patrzymy przez swój własny pryzmat. Czasami widzimy też te wady, ale ciężko jest nam się do nich przyznać. Rzadko kto jest taki jak celnik z tej przypowieści o faryzeuszu i celniku, który potrafił stuknąć się w pierś i powiedzieć: Panie Boże, bądź miłościw mnie grzesznemu. Staramy się raczej swoje wady ukrywać, jakoś je przykryć, tak? Odwrócić od nich uwagę. A najlepiej to robić, koncentrując się na innych. A może akurat Pan Bóg dzisiaj chce pokazać ci jakąś przywarę twojego charakteru. Coś, co już dawno powinieneś, powinnaś zmienić. Bądź otwarty, otwarta na to, żeby taką lekcję od Pana Boga przyjąć. Możesz nawet zaryzykować, choć na pewno będzie to nieprzyjemne, ale możesz nawet zaryzykować, czasami warto, żeby przyjść do Pana Boga i poprosić Go o to, żeby pokazał, co powinieneś zmienić w swoim charakterze i w swoim życiu. I uwierz mi, że On to zrobi, bo On odpowiada na takie modlitwy, dlatego że On chce, abyśmy byli oczyszczeni i w ten sposób przygotowani do Jego Królestwa. Więc jeżeli wiesz, że powinieneś coś poddać Panu Bogu, powinieneś coś porzucić, nie zwlekaj.
Paradoksem chrześcijaństwa jest to, że im bliżej jesteśmy Chrystusa, tym bardziej widzimy swoją niedoskonałość i grzeszność. Ale widzimy ją nie w taki sposób, jak my byśmy na to patrzyli i się pojeżdżali, i się dołowali, że jesteśmy tacy źli i daremni. Ale patrzymy na to oczami Bożymi. Tak, jestem grzeszny, potrzebuję Zbawiciela, potrzebuję, żeby Bóg mnie zmienił. Boże, proszę, bądź aktywny w moim życiu. I tego właśnie Wam życzę, kochani, abyśmy z jednej strony dostrzegali swoje błędy, swoje wady, swoje przywary, a z drugiej strony, żeby to prowadziło nas do pełnej zależności od Chrystusa. Abyśmy mogli zrozumieć, że bez Niego nie jesteśmy w stanie zwyciężyć, ale z Nim możemy zdziałać wszystko. Pomódlmy się. Panie Boże ukochany, który mieszkasz w niebie, dziękujemy Ci za to, że Ty nie chcesz, abyśmy skupiali się na swoich wadach z jednej strony, bo to tylko dołuje i odbiera radość życia i wpędza w kompleksy, a wielu z nas ma dzisiaj z tym problem i diabeł bazuje właśnie na poczuciu winy u wielu osób. Ale istnieje również ryzyko, Panie, że pod wpływem albo wygórowanego poczucia wartości, albo właśnie kompleksów, które chcemy ukryć, nie wspominamy o swoich wadach i staramy się nie zwracać na nie uwagi i to też jest złe. Wtedy człowiek łatwo popada w pychę i samouwielbienie. Dlatego bardzo prosimy Cię, Boże, aby Twój Duch Święty doprowadził nas do takiego stanu, jaki apostoł Paweł opisywał w swoich listach, żebyśmy nie myśleli o sobie więcej niż powinniśmy. Żebyśmy, Panie, z jednej strony nie zaniżali swojej wartości, którą nadał nam Chrystus przez swoją świętą, przelaną krew, pokazał, że jesteśmy bezcenni. A z drugiej strony, żebyśmy nie byli zadufani i pyszni i nie odwrócili swojego wzroku od Pana Jezusa, pokazując, że jesteśmy samowystarczalni. Prosimy Cię, Boże, o to, abyś, jeżeli jest to konieczne, pokazał nam też nasze błędy, wady, niedoskonałości i aby to nas nie zniszczyło i nie załamało, ale pociągnęło ku Tobie i sprowokowało do tego, żebyśmy na kolanach, w poście, w płaczu mogli przyjść do Ciebie i w skrusze prosić o to, abyś zmienił nas na Twoją chwałę, na Twój obraz i podobieństwo. W Twoje ręce powierzamy się na cały dzisiejszy dzień. Prosimy o zwycięstwo, które obiecałeś wszystkim tym, którzy w Ciebie wierzą i Cię miłują. W imieniu Pana Jezusa o to prosimy. Amen.
Dziękuję Wam, moi drodzy, za to, że dzisiaj mogliśmy spędzić troszkę czasu nad tym głębokim, bardzo mocnym tekstem biblijnym. I życzę tego, abyśmy na siebie i na innych zawsze potrafili patrzeć nie własnymi oczami, ale oczami Jezusa Chrystusa. Zachęcam do tego, abyście subskrybowali nasz kanał Adwentyści Gdańsk, abyście pamiętali o komentarzach, o lajkach i o odwiedzaniu regularnie naszej strony, żeby być na bieżąco ze wszystkimi materiałami, które tutaj umieszczamy. Na dzień dzisiejszy żegnam się z Wami, życzę wszystkiego dobrego i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć.